Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracie, siostro, czasami jest tak, że nie masz problemu z Panem Bogiem, ale masz problem z ludźmi, masz wiele pytań. Ale czasami jest tak, że z ludźmi nie masz problemu, ale za to masz wiele pytań do Pana Boga. Możesz żyć tak, jak chcesz i zostać bez odpowiedzi na te pytania. Przyjdź na misję. Przyjdź, bo tutaj będzie działał Pan Bóg, bo tutaj działa Pan Bóg po to, by dać Ci odpowiedź na wiele Twoich pytań. Szukasz Boga, szukasz Jego miłości, przyjdź do Niego. Misje święte zaczynamy w parafii świętego Andrzeja Boboli, tu w Gdyni, już 30 września. Czuj się zaproszony.
Drodzy parafianie, po 10 latach nasza wspólnota będzie przeżywać czas misji świętych, to szczególne rekolekcje, dłuższe, bardziej intensywne. Wiele rzeczy się wydarzyło i w życiu parafii przez te 10 lat, i prawdopodobnie także w życiu waszych rodzin, czy w życiu osobistym każdego z was. Moi drodzy, zapraszam. Ojcowie redemptoryści zapraszają, a przez nas sam Jezus miłosierny zaprasza. Przyjdźcie, aby doznać Jego miłości.